Każdy przestępca z racji na swój fach chciałby znać przepis na zbrodnię idealną. Na całe szczęście dla nas większość przestępców tego przepisu absolutnie nie zna. Co więcej, jak się okazuje, co jakiś czas próba popełnienia jakiegoś przestępstwa kończy się spektakularnym failem. I to czasami nawet nie jest tak, że złodziej ma tam pecha czy coś. Czasami złodzieje sami robią wszystko, aby ich próba popełnienia jakiegoś drobnego przestępstwa została nagłośniona i to przez masowe media. Tak właśnie było w przypadku Michaela Bakera. Ten 20-letni geniusz zbrodni postanowił ukraść benzynę z radiowozu. Akcja działa się na komisariacie policji w Jenkins w stanie Kentucky. Najlepsze jest to, że ten, wydawać by się mogło, na maksa idiotyczny pomysł zadziałał. No i Bakerowi faktycznie udało się tę benzynę zwinąć. Poszło mu co więcej tak zgrabnie, że nawet zrobił on se fotkę z całego zajścia. No i wszystko fajnie, lecz problem pojawił się wtedy, kiedy Michael wrzucił dokumentację tego swojego czynu na Face'a. Zdjęcie szybciutko obiegło internet. Oczywiście niedługo potem policja zapukała do drzwi tego jełopa i wzięła go na komisariat, aby ten złożył wyjaśnienia. Baker przyznał, że wziął trochę benzyny, ale twierdził, że mało wziął.
So did you take some gas?
I got a little bit, I ain't gonna lie. Not much.
No ale policja w przeciwieństwie do niego uważała nieco inaczej, no i też nie była tak samo rozbawiona jak i on. Ten super dowcip Bakera skończył się tym, że gość wylądował w areszcie, no i postawiono mu zarzuty. Z kolei policja w Jenkins zaczęła rozważać zakup blokowanych korków paliwa. Jeżeli myślicie, że Michael Baker stanowi idealny przykład pewności siebie przy popełnianiu przestępstwa, to jesteście w błędzie. Otóż Albert Bailey i jego kuzyn wymyślili genialny plan obrabowania banku w Fairfield w Connecticut. Chłopaki prawdopodobnie sowicie zapodali sobie coś podejrzanego w nos, no bo akcja była taka, że zanim weszli do banku, to na początku do niego zadzwonili. Po co? Ano po to, aby powiedzieć pracownikom, że oni to tam wpadną za niedługo, no i będą chcieli zwinąć 100 tysięcy dolarów. Grzecznie oznajmili również, że w związku z tym bank ma nie próbować żadnych sztuczek. No wiecie, jak chociażby ta z farbą. Taką, co jak ona wybuchnie, to forsa wówczas staje się poniekąd bezużyteczna. Wszystko jak widać super, wszystko zostało dopięte na ostatni guzik i to co więcej przez telefon. W związku z tym przebiegli złodzieje pojechali pod bank. Bailey czekał na zewnątrz, bardzo pewny siebie. Z kolei kuzyn Baileya poszedł do banku po odbiór forsy. I serio, to jest prawdziwa historia. I ja też nie wiem, co oni mieli we łbie, że myśleli, że to im się uda. No i jak ten kuzyn Baileya wszedł do banku, no to tutaj trochę plan się rypsnął. Owszem, pieniądze zostały wyniesione z banku, żeby nie było, no ale lada moment jednostki SWAT-u wpadły na miejsce i dalszej części tej komedii to już chyba raczej nie trzeba dopowiadać. Tak przy okazji to ten cały Bailey to podczas tego napadu miał już wyrok w zawieszeniu, no bo już wcześniej jakiś tam napadów próbował dokonać. Nie ma co się w sumie dziwić, patrząc na to, jakie genialne plany głowa tego cymbała potrafiła wyprodukować.
Idąc dalej, mamy przestępcę o imieniu Johnny, który próbował zagrać z policją niczym Robert Kubica z George'em Russellem w rajdzie Meksyku, czyli bezpardonowo wypierdolić stróżów prawa techniką pół zmyłki. Niestety nic z tego, ale od początku. Johnny Yates, czyli poszukiwany przestępca na Florydzie, próbował oszukać policję, umieszczając znak przed swoim domem z napisem Johnny Yates tutaj nie mieszka. Policja, choć owszem bywa durna, tym razem jednak nabrać się nie dała. Po godzinie żądań o opuszczenie budynku, policja użyła gazu łzawiącego, aby wywabić tego masterminda z ukrycia. Finalnie psi funkcjonariusz jednostki K9 Dexter znalazł Johnny'ego schowanego w komodzie. Sprytnie, lecz no tym razem niewystarczająco. Także wszystko fajnie, pod latarnią często bywa owszem najciemniej, ale no też bez przesady. Dalej mamy gościa, którego no na pewno bardzo polubicie. Ten hop to prawdziwy romantyk, gość z olbrzymią słabością do kobiet. Kobiece wdzięki serio są w stanie mu przysłonić wszystko. Matthew Crowder, bowiem to o niego chodzi, w roku 2016 postanowił okraść sklep z biżuterią. Akcja działa się w Albuquerque w Nowym Meksyku. Matthew popisał się iście spektakularną akcją. Wyniósł fanty, bardzo sprawnie, no bo nikt tego nie przyuważył. No okej, wiadomo, poza kamerą. Lecz to nie był największy problem. Największym problemem było to, że Matthew zamienił słówko z kasjerką. I w sumie to też to nie byłoby jeszcze aż takie złe. Gdyby nie to, że umówił się z nią na randkę i do tego jeszcze zostawił jej swoją wizytówkę. Tak, taką z pełnymi danymi. No wiecie, imię, nazwisko, numer, imię panieńskie ciotki. Nie no dobra, bez tego ostatniego. Jak się pewnie domyślacie, Departament Policji w Albuquerque nie potrzebował do rozwikłania tej sprawy jakiegoś super ekstra przeszkolonego detektywa. Zwłaszcza że Matthew, żeby jeszcze bardziej ułatwić milicjantom odnalezienie swojego durnego dupska, wziął i parę godzin później wrzucił na fejsa foty, na których to pochwalił się swoją zdobyczą. Dramat. Dalej słuchajcie, mamy naszego rodaka, który na Wyspach Brytyjskich zrobił prawdziwą karierę. Z tym, że minus taki, że była to ta sama branża, co w przypadku poprzednich karierowiczów. Łukasz Chojnowski, tak ma na imię bohater tej części wideo, to jak dla mnie dość dziwny gość. Otóż pewnego razu Martin Holdby i Pat Dyson, chyba tak to się czyta, z Lancashire, to już w ogóle nie wiem jak się czyta, wrócili z wakacji do swojego domu, no i zastali w nim niemałą niespodziankę.
Lancashire.
W ich własnym łóżku smacznie spał sobie jakiś facet. Włamywacz tego stulecia, Łukasz Chojnowski. Chojnowski, zanim se jeszcze przyciął komara, to co by się lepiej spało, to posprzątał chatę, pozmywał naczynia i nawet wyprał se swoje zapocone gacie. Poważnie. Para właścicieli tej chałupy, w sensie Martin i Pat, no normalnie nawet nie tyle co była przestraszona, co po prostu zszokowana i nie mogła się połapać, o co tu w ogóle chodzi. Jak też się niedługo później okazało, Łuki myślał, że ta chata to opuszczona jest, więc chciał się tam na jakiś czas zadekować. Finalnie jednakże nawet w więzieniu po tej akcji nie udało mu się zadekować, bo dostał on jedynie wyrok w zawieszeniu, no i 200 funtów grzywny.
Niektórzy zatem okradają banki, inni próbują wynieść trochę biżuterii, jeszcze inni zaś kradną, ale nie kradną, jak to właśnie było u Łukiego. No a jeszcze inni to porywają i nie, nie ludzi, lecz zwierzęta. I to co więcej charakterystyczne dla terenów koła podbiegunowego. Ta, ja też miałem zdziwienie, jak przeczytałem historię dwóch walijskich turystów, Rice'a Owena Jonesa oraz Kerry'ego Mulesa, czy jakoś tak, którzy porwali pingwina o imieniu Dirk albo Dirk z SeaWorld w Queensland w Australii. Panowie serio mieli dobrą fazę. Tak dobrą, że w pewnym momencie swojej nocnej imprezowej eskapady postanowili włamać się do parku rozrywki. Na początku chłopaki trochę pobiegali sobie po tym parku, następnie elegancko popływali se z delfinami, ale no było im mało, więc wpadli na genialny plan, że uprowadzą pingwina. Następnego ranka, jak organizm wydalił spożytą dnia poprzedniego wódkę, a panowie odkryli, że swój pokój dzielą z pingwinem, no to postanowili, że trzeba być dorosłym, no i tym pingwinem się zaopiekować. Wiadomo. W pewnym momencie jednakże chęć opieki im przeszła, bowiem chłopaki przypomnieli sobie, że to tak no nie można sobie podać pingwina z zoo czy coś, no i go potem niańczyć jak pięcioletniego dzieciaka. Wpadli oni wówczas na genialny plan, żeby wypuścić tego biednego pingwina do kanału, aby no ten sobie tam żył wolno czy coś. Na szczęście dla pingwina szybko został on zauważony przez miejscowych i bezpiecznie zwrócony do parku. Z kolei wymiar sprawiedliwości był dla tych baranów nad wyraz dobry. Panowie złożyli jakieś tam gorzkie żale czy inne pierdololo i finalnie nie otrzymali żadnego wyroku. Więc farcik mieli i to na maksa. A tak w ogóle, to jakbyście chcieli zobaczyć drugą część odcinka o niezbyt bystrych przestępcach, to dajcie mi o tym znać. Komentarz, like, jak tam wolicie. I z góry wam za to bardzo dziękuję. Wracając tymczasem do akcji, to na równie genialny plan wpadł niegdyś Andrew Hennels, czyli 31-letni mężczyzna z Norfolk, który postanowił na Facebooku ogłosić swoje zacne plany splądrowania renomowanego sklepu spożywczego Tesco. Hennels na fejsie napisał, tu cytuję, Doing Tesco over, czyli na polski załóżmy, że robię Tesco przekręt, coś takiego. Post miał miejsce 15 minut przed napadem. Policja szybko zareagowała i złapała Hennelsa z nożem, no i skradzionymi 410 funtami, czyli tam na nasze jakieś 2100 zł. Swoją drogą to naprawdę sowity łup i tutaj też naprawdę gratulujemy temu panu za ryzykowanie odsiadki za taką zacną gotóweczkę. No i na koniec jeszcze szybko przytoczymy historię Mohameda Ashana, której to po prostu nie mogło zabraknąć. Ashan to jeden z dowódców średniego i niskiego szczebla w południowo-wschodniej prowincji Paktika. Tak przynajmniej mówi internet. Brzmi to może dla co po niektórych dość poważnie, ale zaznaczam, że no właśnie, brzmi jedynie. Tak czy siak, Ashan sam oddał się w ręce afgańskich żołnierzy, próbując zgarnąć tym samym nagrodę za swoje własne schwytanie. Jakby co, to ta nagroda to było $100 XD. Ashan podszedł do punktu kontrolnego z plakatem Wanted, na którym to widniała jego gęba i zażądał nagrody. Mistrz po prostu. Problem w tym, że forsy to Mohamedowi rzecz jasna nikt nie wypłacił, no i do tego to jeszcze go do puchy wsadzili. Także tak się ta historia właśnie skończyła.
Moi drodzy, wielkie dzięki za wytrwanie do końca. Przypomnę oczywiście o tym, żebyście zostali na kanale na dłużej, zostawiając suba, no i dali znaka tam lajkiem czy komentarzem, czy to wideo było dla was spoko. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia, strzałeczka.